Jeżeli w tym roku rozpoczynasz uprawę warzyw, czy to w ogrodzie, czy na balkonie, to mam dla Ciebie dwie rady. Po pierwsze, postaw na dobre jakościowo nasiona. Czasami lepiej jest kupić ich mniej, ale mieć pewność, że wykiełkują i wyrosną z nich zdrowe rośliny. Po drugie, część sadzonek kupiłabym gotowych. Można to zrobić nawet online, na przykład w fabryce rozsady. Ja w tym roku też skorzystam z ich oferty, bo nie będę miała czasu na zrobienie rozsady wszystkiego, co chciałabym uprawiać. Dlatego już wybrałam rośliny, które trafią na moje grządki. Do koszyka wrzuciłam kilka ogórków, poziomki i bataty. Do trzynastego kwietnia można złożyć zamówienie w przedsprzedaży, więc na pewno jeszcze coś dołożę. Dla osób, które dopiero zaczynają, fajne jest to, że po odebraniu zamówienia każdy dostaje dostęp do e-booka dotyczącego uprawy, więc nie trzeba szukać informacji w internecie. Mam też od nich kilka paczuszek z nasionami. Niektóre odmiany naprawdę mnie zaciekawiły, zwłaszcza pomidor ananasowy i pomidor mini pomarańczowy. No i fajna jest też marchew baby, myślę, że wysieję ją w skrzynkach na tarasie. Każde opakowanie ma nadrukowany kod Q R, który odsyła do porad odnośnie uprawy. No i te opakowania wyglądają inaczej niż te, które widzimy w zwykłych sklepach. To dlatego, że ta firma bardzo stawia na ekologię i na jak najmniejsze zużycie plastiku.
Do końca maja z kodem H G Kasia dziesięć kupicie u nich wszystkie nasiona i rośliny dziesięć procent taniej, więc koniecznie sprawdźcie, co mają na stronie.